Właśnie chciałabym nagrywać, bo to już jest sytuacja, która zaczyna być coraz bardziej trudna.
Spokojnie. Spokojnie. Porozmawiać tylko z panią chcemy. Albo dobra, ja sobie z panią porozmawiam i zobaczę filmiki, dobra? Pani, bo tutaj są obawy od zgłaszających dwóch panów, którzy twierdzą, że pani chce sobie krzywdę zrobić.
Nie, proszę pana, nie chcę sobie zrobić żadnej krzywdy. Zresztą widać, po to rozmawiam z panem i kontaktujemy się.
Nie.
Żadnych, przepraszam bardzo, proszę po prostu o pomoc tylko, bo nie można kogoś zamykać i nie można kogoś więzić.
Ale jaką pomoc?
Po prostu pomoc prawną przede wszystkim.
Aha, prawną pomoc, tak?
Tak.
A tutaj panowie twierdzą, że jakieś filmiki pani nagrywała, gdzie...
Tak, proszę pana, nagrywałam filmiki, że nie wiem, co robić, bo zostałam pozostawiona bez jedzenia, bez możliwości, wyrzucona z mojego domu i pobita.
Mhm.
Może pan zobaczyć, jak to wygląda.
No widzę, że nieciekawie to wygląda.
Proszę pana, jest nowotwór, jestem pobita, wyciągnięta.
A potrzebuje pani pomocy medycznej teraz potrzebuje?
Proszę pana, nie, ponieważ jest to choroba przewlekła.
Mhm.
I potrzebuję, żeby powrócić i spać w moim domu. Potrzebuję, żeby brać leki i potrzebuję przede wszystkim spokoju. W tej chwili jestem przeziębiona, zostałam rzucona tutaj, bez możliwości.
Mhm.
Proszę pana, mam trzeci dzień niezmienione ubranie, tu nie ma toalety, nie ma wody w domu. Ja jestem, jak pan widzi, niepełnosprawna i z trudem się poruszam.
No.
Chciałabym się dowiedzieć, jakie jest prawo. Jestem obywatelką Polski i chciałabym wiedzieć, dlaczego. I w tej chwili jestem tak traktowana po prostu jak bandyta, jak przestępca.
Dlaczego jest pani tak traktowana?
Proszę pana, a czy pan wie, co to znaczy, co się przeżywa, kiedy ktoś wchodzi nagle, kiedy pan leży w łóżku? Proszę pana, jestem
No wołaliśmy panią słownie i... A mieliśmy...
Przepraszam bardzo, trudno nie słychać. Ja słuchałam w tym momencie wiadomości ze świata.
Dobrze, no... Obawialiśmy, że pani może się coś stać.
Nie, proszę pana, z jakiej...
Bo takie niestety zgłoszenie dostaliśmy.
A, czyli rzucając, przepraszam, czyli tutaj... Proszę pana, ja widzę, że tutaj mamy jakiś cyrk dziwny, medialny, w którym dzieją się bardzo dziwne rzeczy, w którym ktoś usiłuje mnie zaszczuć i się martwi, że mu nie wychodzi, bo może jako żywa mogę coś powiedzieć i można sprawdzić, a jak idą filmiki, przepraszam, czy popełniłam jakieś przestępstwo, które mi nie pozwala nagrywać filmików?
Mhm. Mhm. Nie, pani nie mówię, żeby pani nie mogła nagrywać. Oczywiście, że może pani nagrywać.
No więc właśnie, więc w takim razie, przepraszam bardzo, czy jestem pijana?
Ale to teraz nie ma nic do rzeczy.
Przepraszam bardzo,
Ja się martwię o pani życie i zdrowie.
czy komukolwiek zakłócam tutaj, albo ja, albo moje zwierzęta?
Nie, nie zakłóca pani spokoju, nie mam takiego zgłoszenia. Dostaliśmy zgłoszenie, że pani chce sobie zrobić krzywdę.
Nie, proszę pana, przepraszam, nie wiem na jakiej podstawie, nie wiem, kto mógł to wspomnieć.
Więc ja bym... No dobrze, ja tylko tłumaczę, co się stało, tak? Ja chciałem się tylko upewnić, że pani się nic nie stało i pani nie chce sobie zrobić krzywdy.
Mhm. Nie, proszę pana, i nie mam, i jeszcze jedną rzecz, chciałam przy tej okazji, może Przepraszam, ja nie chcę, ale chciałabym mieć świadectwa, ponieważ w mojej sytuacji jest to niezbędne.
Mhm.
Otóż chciałam powiedzieć, że nie zamierzam ani popełniać samobójstwa, jeśli umrę, to albo ktoś mnie zabije, albo po prostu umrę wskutek odniesionych obrażeń. To wszystko, co chciałam powiedzieć i co może pan przekazać.
Dobrze, a czy... Mam jeszcze pytanie, czy porozmawia pani z załogą karetki pogotowia?
Nie, proszę pana, bo nie pójdę tam, bo mnie tak boli kręgosłup.
Nie, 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 tutaj. Nie, tutaj.
Proszę bardzo.
Jak oni tu przyjdą, dobrze?
Dobrze.
Dobrze.
Też proszę o nagrywanie.
Dobrze, jak najbardziej może pani nagrywać. Ja bym tylko chciał, żeby po prostu w takich sytuacjach załoga karetki pogotowia panią zbadała. Jeżeli oni nic nie stwierdzą żadnych podstaw, że trzeba pani pomóc, trzeba panią hospitalizować, to w takim razie zakończymy interwencję, dobrze?
Bardzo proszę.
No. Dobrze, ja ich w tej chwili nie widzę, więc za chwilę. Jak pani...
Proszę pana, przykro.